Cześć kochane, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Ja nazywam się Aśka Dobosz i jestem makijażystką. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić tak naprawdę bardzo proste smokey eye. I dzisiaj moją modelką jest Basia, może pamiętacie ją z poprzednich filmików. Zwróćcie uwagę na cerę Basi, jaka jest przepiękna. Zaczynamy. Nakładam bazę pod cienie na całą powiekę. Robię to jak zawsze płaskim, syntetycznym pędzelkiem i rozkładam sobie szybciutko właśnie od linii rzęs aż po brwi. Pamiętajcie, żeby bazę pod cienie zawsze ładnie wtłoczyć też gąbeczką, żeby żadnych zacieków tutaj nam się nie zrobiło. Wiem, nie po polskiemu, wiecie, o co chodzi. Po prostu wtłaczamy, żeby baza była gładziutka, bez żadnych załamań, zacieków, prześwitów i tak dalej. Dokładnie to samo robię z korektorem. Używam tutaj korektora od Eveline i nakładam dokładnie tak samo jak bazę pod cienie, czyli na całą powiekę ruchomą od rzęs aż po łuk brwiowy i od razu sobie wtłaczam gąbeczką, żeby mi wyszła taka piękna, czyściutka baza pod cienie. I drugie oczko dokładnie tak samo. Pamiętajcie, żeby przed nałożeniem korektora dać bazie odrobinkę zastygnąć, wtedy ona nabierze swoich właściwości. I przepraszam za takie delikatne migotanie, ale obok nas paliła się świeczka i to ona właśnie daje taki bardzo dziwny efekt migania, a z tyłu widać lampę, bo oczywiście źle ją ustawiłam. Eveline Charming Mocha, paleta cieni przepiękna. Zaczynam od takiego, no tak naprawdę najciemniejszego matowego cienia, Doppio, i wtłaczam go płaskim, puchatym pędzelkiem do blendowania na całą powiekę ruchomą. Nie przypudrowałam wcześniej korektora, żeby intensywność tego cienia była jak najintensywniejsza. I drugie oczko tak samo. Pamiętajcie, żeby ten cień bardziej wtłaczać, wciskać w powiekę, niż już na tym etapie rozcierać, ponieważ korektor jest tylko bardzo delikatnie zastygający, więc w momencie, gdybyśmy teraz zaczęły wtłaczać ten cień takim ruchem, wiecie, prawo, lewo, no to tutaj te warstwy wszystkie by się nam poruszały, byłyby prześwity, dziury i nie wyglądałoby to estetycznie, dlatego wtłaczamy i za chwilkę będziemy rozcierać sobie tutaj do góry ten cień. Sięgam po cień Frappe, również matowy cień, biorę mały, precyzyjny pędzelek i rozcieram granicę tego najciemniejszego cienia.
To jest taka zabawa, wiecie, tutaj rozcieram, później troszkę dodaję tego najciemniejszego cienia, żeby wszystkie te kolory ładnie mi się połączyły i dzięki temu nasze smoki będzie perfekcyjne. I drugie oczko, jak widzicie, na początku nie wygląda to zbyt zachwycająco, ale troszeczkę pracy, jeżeli w to włożycie, trochę takiej, wiecie, precyzyjności, to będzie pięknie. I tak naprawdę ten makijaż nie jest jakiś spektakularnie trudny. Jeden cień roztarty drugim, potem połysk i gotowe. Te cienie pięknie się ze sobą łączą i blendują, więc praca tutaj z tą paletą była naprawdę przyjemnością. Iced Coffee, czyli metaliczny, połyskujący cień w przepięknym kolorze. Oczywiście wcześniej na powiekę nałożyłam bazę pod cienie, NYX Glitter, nie pod cienie, pod pigmenty, NYX Glitter Primer, żeby ten cień miał jak najwyższą, wiecie, pigmentację, żebym mogła ten połysk wyciągnąć na całego. I wtłaczam oczywiście pierwsze paluchem. Pamiętajcie, że takie cienie na początku najlepiej jest nakładać palcem, aplikować palcem na powiekę, bo tak naprawdę wtedy on dopiero pokazuje, na co go stać. I teraz biorę sobie zwykły, płaski pędzelek, niesyntetyczny, i dokładam tego cienia i blenduję sobie jego granice. Jak wiecie, ja nie przepadam za cut crease i tak dalej, więc staram się zawsze te granice rozblendować. Teint Miracle, podkład od Lancome, jest to podkład nawilżający, lekki. No, wygląda obłędnie na skórze, nie ma co tutaj ukrywać. Ja bardzo się cieszę, że w końcu go odkryłam. Jedyne, o czym musicie pamiętać, to to, że on strasznie, strasznie ciemnieje. Naprawdę. On potrafi ściemnieć o dobre 5 tonów. Jak nakładacie go sobie właśnie paseczkami z jednej strony twarzy, a potem z drugiej strony twarzy, to ta różnica jest naprawdę ogromna. Natomiast jeżeli nauczymy się nim pracować, dobierać ten kolorek, no to później efekt jest naprawdę zdumiewający na skórze. Zresztą zaraz same zobaczycie. Magical Perfection Concealer, nie wiem, bo czytam <laughs> z filmu, który właśnie oglądam, <laughs> do którego nagrywam Wam głos. Jest to korektor od Eveline i nakładam go pod oczy Basi. Nałożyłam go też w bardzo niewielkiej ilości na środek twarzy i wtłaczam go gąbeczką. Tak, my z Basią mamy o czym gadać, więc tu gadania jest naprawdę dużo. Ja nawet musiałam wyciąć moment, kiedy konturowałam na mokro Hudą Beauty właśnie. <laughs> Musiałam to po prostu wyciąć, bo za dużo gadałyśmy. I Marc Jacobs, bronzer, przepiękny, tylko pamiętajcie, że można sobie łatwo nim zrobić krzywdę. Ale jeżeli chodzi o konturowanie na mokro, to robię to tak jak zawsze. Zapraszam Was do innych filmików, tam na pewno dzieje się praktycznie to samo. A bronzer w kamieniu nakładam oczywiście na te miejsca, gdzie konturowałam na mokro.
Oczywiście na oczkach już są rzęsy, a za Basią źle ustawiona lampa nawet jest niewłączona. Wybaczcie, ale ćwiczę cały czas nowe ustawienia przy tej paletce i za każdym razem coś mi się nie podoba, coś przestawiam, coś dokładam. No i wychodzi tak jak zawsze. Róż od Sensique Perfect Blush, jeden z moich ulubionych. Nakładam takim bardzo luźnym, delikatnym pędzelkiem na szczyty kości policzkowych, na tą najbardziej wypukłą część i potem rozcieram też do boków. Paletka od Benefitu, tu mamy bronzery, mamy róż, mamy rozświetlacz, przepiękna paletka i ja sięgam po rozświetlacz Cookie i nakładam na szczyty kości policzkowych. On daje przepiękny efekt. Zresztą on już jest tak znany w internetach, że na pewno go znacie. Oczywiście też nad łukiem brwiowym odrobinkę tego rozświetlacza, odrobinkę dokładam już drugi raz, tak, odrobinkę. I sięgam po puder od Chanel i będę sobie nim matowiła skórę pod okiem, również środek twarzy. On daje przepiękny efekt takiego dosyć mocnego matu, ale to nie jest taki, wiecie, suchy mat. On pięknie wygładza skórę, naprawdę. Zresztą tutaj możecie zobaczyć pod oczkiem, jak ta skóra przepięknie została wygładzona. Cudownie utrwala makijaż, tak naprawdę mocno go scala, spaja. No i jest to jeden z moich ulubionych właśnie produktów do utrwalania makijażu. Art Deco, kredeczka brązowa do oczu i ona ląduje na linii wodnej i też w linii rzęs na dolnej powiece. Pamiętajcie, jeżeli nakładacie coś na linię wodną, to zawsze starajcie się też tą kredeczkę czy eyeliner wtłoczyć w linię rzęs, żeby nie było nieestetycznych prześwitów. Ja tą kredeczkę oczywiście rozcieram i sięgam po cień espresso i blenduję sobie dolną powiekę. Nakładam na zewnętrzny kącik, również na tą kredeczkę. Blenduję tak mniej więcej do środka powieki i oczywiście do dołu, żeby oko nam się jak najbardziej otworzyło. Flat White, cień taki satynowy, delikatnie tylko rozświetlający. Mokrym pędzelkiem nakładam na wewnętrzny kącik, łączę z górną i dolną powieką.
Pamiętajcie, żeby zawsze mat z połyskiem ładnie połączyć. Sięgam po cień Macchiato. Piękny, taki błyszczący cień i nakładam go na dolną powiekę pomiędzy tym jasnym, rozświetlającym, a matem, żeby tutaj efekt stworzyć takiego fajnego, rozświetlonego jeszcze oczka. No i czas na usta, kredeczka do ust, konturówka od Golden Rose. I maluję oczywiście kontur i uzupełniam też usta. Błyszczyk i pomadka od Eveline. Ostatnio moje ulubione połączenia lądują właśnie na usta. Pierwsza pomadka, a następnie błyszczyk. Myślę, że to połączenie tutaj przepięknie wygląda i właśnie do tego mocniejszego oczka koniecznie spróbujcie. Ja Wam oczywiście numerki produktów zostawię w opisie na dole pod filmikiem. I jak wiecie, jestem ostatnio ogromną fanką błyszczyków. I zapraszam na metamorfozę Basieńki. No ja jestem jak zawsze zachwycona urodą Basi i uwielbiam ją malować, uwielbiam z nią spędzać czas i mam nadzieję, że to nie było nasze ostatnie spotkanie jeszcze w tym roku. Mam nadzieję, że taki makijaż Wam się podoba. Możecie go wykorzystać na imprezę, czy to andrzejkową, czy to sylwestrową. Ja Wam bardzo dziękuję dzisiaj za uwagę. No i do następnego razu. Pa, pa!